W miniony weekend w Ursynowskiej Arenie odbył się piąty memoriał imienia Zdzisława Ambroziaka. Do Warszawy przyjechały cztery zespoły grające na co dzień w polskiej lidze siatkówki.
Turniej odbywa się tuż przed samą ligą. To jest ostatni weekend przedligowy. Większość zespołów już jest w optymalnych składach, choć widzimy, że dopiero zawodnicy jakby no, włączają się w, w, ten, w grę.
Turniej wygrała drużyna A Z S Politechnika Warszawska. W niedzielę odniosła kolejne zwycięstwo, pokonując Tytan A Z S Częstochowę trzy do jednego.
Fajna impreza, która może nie tylko sympatykom siatkówki przybliży troszeczkę fajnej, fajnej gry, ale dla nas jest bardzo ważna, bo możemy się zgrywać.
Mimo wszystko zawodnicy, jak i trener Radosław Panas próbują studzić emocje i powtarzają, że najważniejsze będą mecze ligowe.
Cieszy, cieszy, cieszą dwa zwycięstwa, ale to trzeba jakby stopować trochę te nastroje. Najważniejsza będzie liga i, i liga będzie weryfikować tutaj wszystko.
Zdzisław Ambroziak, sportowiec, felietonista, człowiek o niezapomnianym głosie. W reprezentacji Polski rozegrał dwieście dwadzieścia spotkań. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wywalczył brązowy medal na Mistrzostwach Europy w Stambule. Przez ponad dwadzieścia lat współpracował z tygodnikiem Polityka. Był związany z Gazetą Wyborczą, w której publikował cotygodniowe felietony od ściany do ściany. Kibice okrzyknęli Zdzisława Ambroziaka magikiem mikrofonu. Miał powiedzenia, które na długo pozostaną w pamięci wielu jego słuchaczy. Zdzisław Ambroziak zmarł w styczniu dwa tysiące czwartego roku.
Pisał tak naprawdę y, o życiu, ale w odniesieniu do różnych dyscyplin sportowych. O zachowaniach ludzkich, o przyzwyczajeniach, o słabościach y, i o tym, co daje ludziom sport.
Rozgrywany po raz trzeci na Ursynowie turniej co roku przyciąga fanów siatkówki z całej Warszawy.
Dużo emocji, no i fajna, fajna gra, fajna walka.
Kolejne emocje siatkarskie już w najbliższą sobotę. Politechnika na własnej hali podejmować będzie drużyna Jastrzębskiego Węgla. T V Południe, Łukasz Matysiak.